Okej, nie martw się o nic, nie pozwól, by łzy zalały ci twarz, choć ładnie
Z tej strony motocyklowo kropka p l. W dzisiejszym odcinku takie informacje. Proszę zobaczyć. Nowy motor jest. Był na jednym odcinku. Dobrze Wam znana motorynka z innych filmów. Motorynka i jak pod tym filmem będzie sześć lajków w górę, to raz. I teraz zmienię czapeczkę, bo się fajnie zapowiada. Pokażę nowego kolegę na tym kanale, nowego członka tego kanału, więc szybko wbijajcie, bo spoko jest bardzo. I przyjmuję od niego kamerę i pokazuję Wam oto sprzęty Cross M R F osiemset, znaczy osiemdziesiąt pojemności. Dobra, proszę zobaczyć. Wydech. Silnik osiemdziesiątka, koła gruba kostka. Jeśli jakieś pytania, to w komentarzach. I dobrze Wam zwan-, znana już oto taka, proszę Państwa, piękna motorynka. Pamiętacie to śmieszne gaszenie. Hmm, silnik fajny. Fajka też. Tylko tutaj będzie trzeba druta, coś z drutem zrobić. Gaźnik czyściłem ostatnio, bo nie chciał odpalić. Miałem problem z linką gazu. I schowek się rozpada. A to jest motorynka Pony M dwa. Jeszcze siedzenie oryginalne z nadrukiem Rometa. Cała motorynka oryginalna. Statyjka od, od komarka. Już przyjmij kamerę. Więc do zobaczenia w nowych filmach i nie zapomnijcie o obejrzeniu starych i czekajcie i wbijajcie to sześć. Jak będzie sześć, to, to nagrywamy ten film. Na razie, pa.